Dzień dobry. Od jakiegoś czasu obserwuję radosną twórczość radnej powiatowej pani Elżbiety Wiśniewskiej. Nie wiem, kto jej pisze te teksty, kto jej pisze scenariusz do tych jej filmów, ale one są coraz bardziej oderwane od rzeczywistości. Ostatnio zajęła się wolnością słowa.
Wolność słowa i prawo do wyrażania opinii to fundamenty demokracji, a ich ograniczanie prowadzi do erozji podstawowych wartości, na których opiera się społeczeństwo.
Droga pani, pani środowisko inowrocławskie jest ostatnim, które ma prawo mówić cokolwiek o wolności słowa.
Gdy władza, nawet ta na poziomie lokalnym, zaczyna tłumić głosy sprzeciwu, ignorować i marginalizować opozycję i krytyków, otwiera drzwi do autorytaryzmu, gdzie zamiast różnorodności opinii dominuje jedna narzucona narracja.
Oj tak, tak, tu ma pani sto procent racji. To właśnie pani środowisko, pani guru, pan były prezydent miasta Inowrocławia Ryszard Brejza, być może w porozumieniu ze swoim synem, blokowali mieszkańców na oficjalnym profilu Urzędu Miasta. Było nas kilkudziesięciu. Dopiero pan pełniący obowiązki prezydenta Marek Słabiński skończył z tym procederem.
Historia pokazuje nam, że tam, gdzie nie ma miejsca na krytykę, tam rozwija się represja, a społeczeństwo traci możliwość kontrolowania tych, którzy sprawują władzę.
Szkoda, że dopiero teraz występuje pani z takimi oświadczeniami, a nie wtedy, kiedy to środowisko Ryszarda Brejzy i Platformy Obywatelskiej tłumiło wszelką krytykę, blokowało mieszkańców oraz fizycznie wpływało na działalność dziennikarza.
A pan filmuje, tak? Tomasz Jesteśmy razem. W Inowrocławiu. Mamy problem z naszym senatorem e, Krzysztofem Brejzą, który od pół roku nie
Przepraszam, była prośba o niefilmowanie.
Teraz, droga pani, mieszkańcy Inowrocławia już się na takie puste słowa nabierać nie dają. Dziękuję.